Hej, Czarku, dokąd zmierzasz? Jedziesz do lakierni Toma, żeby się przebrać? Niech zgadnę. Przebierzesz się za Spidermana? Hak na twoim wysięgniku zdradził twój pomysł. Wygląda zupełnie jak prawdziwa pajęcza nić. Jednakże myślę, że będzie bezpieczniej, jeśli ją zwiniesz na resztę podróży do Toma. Hej, Tom! Wygląda na to, że jesteś już gotowy, żeby zrobić z Czarka Spidermana. To jest sporo czerwonej farby. Masz rację, Czarek to duży pojazd, więc będzie potrzeba dużo farby, żeby go pomalować. Wyglądasz trochę jak Frank, wóz strażacki. Może powinniśmy dodać trochę więcej detali, Tom? Oczywiście. Zaczekaj, tym razem będziesz potrzebował małego pędzelka. Zgadza się, Tom. Spiderman zawsze nosi maskę. Zamknij na chwilę oczy, Czarku. Trzymaj je zamknięte. Jeszcze przez chwilę. Farba jeszcze nie wyschła. Co porabia Tom?
Ta naklejka pająka wygląda fenomenalnie. Chyba mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Ile kołpaków będziesz potrzebował, Tom? 6? Policzmy je. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Wow, wyglądasz zupełnie jak Spider-Man, Czarku. Świetna robota, Tom. A więc to dlatego Czarek przedłużył sobie wysięgnik oraz hak. Chciał wyglądać jak Spider-Man i poruszać się jak Spider-Man. Do zobaczenia, przyjaciele! Witaj, Tom. Co dzisiaj porabiasz? A, cześć, Bobby. Widzę, że chciałbyś odświeżyć swoją farbę. A może chciałbyś zostać piratem? Wow, to z pewnością będzie super misja dla ciebie, Tom. Dobrze. Najpierw weźmy się za malowanie. Czego potrzebujemy, Tom? Oczywiście, potrzebujemy spray. Wow, Bobby, wyglądasz, jakbyś był zrobiony z drewna. A co teraz? Fantastycznie. Czy jest coś jeszcze, Tom?
Super! Cudowny wzór! Naklejki? A jaka to naklejka, Tom? To działa pokładowe. Oczywiście! Super ekstra! Wyjedźmy na zewnątrz, Bobby. Mamy jeszcze coś dla ciebie. Hej, Tom, na co czekasz? Laweta Flavie przywiezie jakiś sprzęt? Hej, Flavie, Tom czeka na ciebie. Wyglądasz na nieźle załadowanego. Dziękujemy ci, Flavie. Do zobaczenia. Rzućmy okiem na te nowe części. Tylnia burta? To świetny pomysł. Bukszpryt? Idealnie. I na deser maszt. Czy mamy już wszystkie elementy, Tom? Czy czegoś jeszcze brakuje? Oczywiście. Żagla. Zamocujmy go na maszcie tak, żeby mógł się składać i rozkładać. Piracka flaga. Wow, Bobby! Ledwo cię poznaję. Czy to już wszystko, Tom? Ostatnie poprawki? Ale pozwól nam zobaczyć. Statek piracki! To jest nie do wiary! Tom, jesteś najlepszym artystą, jakiego znam. Pa, przyjaciele! Do zobaczenia następnym razem! Hej, Steve! Wyglądasz na bardzo zadowolonego. Dokąd jedziesz? Do nowej lakierni Toma? Fajnie. Na kogo się tym razem przemalujesz? Och, proszę, Steve, powiedz nam. Będziesz minionkiem? Ale klawo!
Tom, hej Tom, jesteś tutaj? Co tam jest? Jedź za Tomem, Steve. Jego nowa lakiernia jest tuż nieopodal. Czy jesteś gotowy na malowanko, Steve? Świetnie! Wszystko gra. Zatem od czego zaczniemy, Tom? Oczywiście. Najpierw założymy gogle ochronne. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Jakiego koloru użyjesz najpierw, Tom? Żółty to bardzo pozytywny kolor. O, to chyba nie ten. Tak, to jest właśnie ten. O, czy to cię łaskocze, Steve? Jeszcze tylko kilka miejsc. Wow, żółty pasuje do ciebie idealnie. Szukasz jeszcze jednego koloru, Tom? Czy to już wszystko? Wow, ten pędzel jest naprawdę wielki. Ten niebieski pasek będzie wyglądał świetnie. Czy czegoś nam brakuje, Tom? Chcesz namalować węższą linię? W takim razie będziesz potrzebować mniejszego pędzla. Tak jest. Użyjmy tego o średnim rozmiarze.
Twoje ogrodniczki wyglądają fenomenalnie, Steve. Zupełnie takie same noszą minionki. Ale być może potrzebujemy jeszcze jednego detalu. Czy już skończyłeś, Tom? Świetna robota. Dziękujemy ci. Wow, Steve, ty naprawdę wyglądasz jak prawdziwy minionek. Tylko zobacz, tam jest cała grupa minionków takich jak ty. Hej, Francis, hej, Pete. Bawcie się dzisiaj dobrze, chłopaki. Tylko pilnujcie się, żeby nie łobuzować tak jak te prawdziwe minionki.